No, pożyczy nam szczęście i miłość Pan.
I like that, ona tak.
No Glocki są strasznie drogie.
No.
Jakie by, byle jakie kamo to pięć euro.
No, bloki są.
No. To tak jak w Black Opsie, nie?
No w sumie pod, no w sumie podstawówka.
Kurde, te kamo za dwa euro czy
Dobra,
No tak.
tam co.
Tak.
teraz ciszko, ciszko.
Ciszko, no i wbijamy, wbijamy.
Ciszko.
Szkoda, że... Nikt smoka nie kupił. Jest na midzie, ja plantuję. Patrzcie kuchnię.
Dobra, patrz. Dobra, spoko.
Ja plecy coveruję.
Jest kuchnia.
Q jeden kuchnia. Są na się chyba.
Leży.
Mid, mid jeden.
Mid, mid, mid. Nie było.
Dobra.
No i gitara.
No i jeszcze mu U S P zakopciłem.
O, o tak.
O, C Z miał i to z kamo. Te, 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 te kamo jest tanie, co Pasza miał na tych. E, ja bym szedł A.
Pasza tą C Z miał.
Tylko
Dobra.
Okej, to idę.
smoki i smoki flesze, nie?
Idę domkiem.
Ja, ja stanę rzut. Poczekajcie na smoka mojego.
Jakiego smoka?
No smoka.
Dymnego. Dymne.
A, smoka. E, smoka, jakie smoki, kurde.
C się smok.
No właśnie tak, smoki, kurde, co chodzi?
Poszedł już ten smoke, dobrze. Można wbijać.
Ja jeszcze tu mam chleb.
Kurde, dobra, ja już leżę.
Fuck, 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 fuck.
No ja, ja, ja też, nie?
Kurde.
Pomóżcie, pomóżcie, jest na bombsite jeden.
No.
No właśnie tego mieliście zdjąć.
Proszę nie śpiewać. Proszę, proszę, proszę nie śpiewać, jak gramy.
Postaram się. <laughs>
Ten. Bercik miał na grilla i iść, a jednak no life. <laughs> C S A.
O Jezu, jaki nade!
Idźcie na B może.
Kurwa.
<laughs> Paka, paka została.
A Zoni jest na T S-ie? Nie ma go. Trzeba mu napisać.
Kurwa.
No ja na tej mapie ostatnio trzech zdjąłem, na pistoletówce. Też tak zostałem jako Zoni teraz.
A co, ma tylko pistolet? Ozoni, weź tylko kałacha tam i sejwuj.
No.
Będzie chujanga w następnej, ale no bywa życie. No, będzie go miał. Albo, albo możesz, wiesz, no. No.
Jeszcze może spróbować. No.
No.
Spróbuj, no teraz to już się...
Ja już teraz już nie masz.
Mamy się napił takiej zimnej coli, tak perfidnie zimnej.
Nie masz Biedronki koło siebie, człowieku?
No nie mam, to jest ból.
No ja też właśnie.
Ja też mam.
Ja mam.
<laughs>
No ty maniak dziwnie jakbyś nie miał, jak mieszkasz w Warszawie.
No, no ale bliżej mam Tesco, właściwie dwa Tesco. <laughs> Kurde no.
Dobra, mikrofon wziąłem, sorry.
To bym codziennie sobie chipsy kupował i bym sobie jadł. Pierdalał i bym <laughs>
O bieda.
Ja lecimy eko, znaczy nie.
spierdalał dziewięć groszy.
Ozoni dawaj A. Chodźmy, chodźmy te A.
Dobra, im plecki zrobię.
Poczekaj, dam czeka. Czekaj, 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 wróć, wróć, wróć.
A, dzięki. Czekajcie na tego smo... Czekaj na smoka. Czekajcie, czekaj, lol.
Dobra.
W ogóle na fejsie teraz każda stronka to widzę beka z czegoś, beka z
Może po prostu na ten Witla.
Dobra, nie, muszę wypuścić.
czegoś, nie?
Uwaga, uwaga, patrzcie drewno. A, już jestem obity.
Pozdro.
sześćset.
No co jest, no? Eee. To, to, przez, to przez tą moją rangę, no. Tak bardzo chciałem mieć kałacha i...
Chodźcie może B, spróbujemy, coś tam nie wychodzi.
No. Albo coś kombinacyjnie, nie wiem, piwnicą.
Ale...
Albo jakiś, nie wiem.
Ja pójdę szczurem.
No.
Tam, coś miałem powiedzieć. Ale już, ja już wolę chociaż e, z takimi ludźmi grać, przynajmniej się coś dzieje.
No.
Teraz mamy trudniejszą stronę, nie?
Wczoraj z Bercikiem to szesnaście jeden, nie?
Może sobie na teamspeak Witla.
Oglądałam to akurat.
No już tu, tu może być awka także.
Już no zobaczyć, czy w oknie nie ma.
A jakoś nie mogę ogarnąć, coś z celowaniem mi się zrobiło. Jest, czekaj. Uh!
Jest jeszcze jeden.
Cudnie.
Co to było?
<laughs>
Dobra.
E, mit, mit, e, gala, gala.
Idę, idę.
Kładę pakę. Patrzcie, kuchnia. No zonie jeden jest gala.
Ja idę.
Ja też idę, ja idę.
Dobra, to idę do domku tego nad nami.
Okej, ja idę gala.
Boże, jaka akcja.
Idzie, idzie chyba, a nie. Nie wiem.
To ja.
Nie, to wy. Idzie gala, idzie gala. Nie, domek. Kurde, sorki.
Domek, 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 domek.
Dobra, trzymamy go, to jest ostatni.
Mało H P ma.
On nie będzie chyba atakował.
O nie no, głupi by był.
Ja cofam. Mo- może jeszcze w szczurze go ten.
Bomba się zabije. Maniak. A nie.
Nie zabiorę.
A, to nie, myślałem, że to Sheqler. Yy, to
Hmm.
Ech.
Katowice dwa tysiące. Ciekawe, czy zdrożeją te naklejki. Na pewno zdrożeją.
Co?
Bo później ich już, już, już w sumie nie ma tych z Katowic.
No właśnie, no. Ej, idźcie A, idźcie A.
I one ta, tak zdrożeją pewnie. Kurwa, patrzę jak to trzydzieści euro.
Ej, Agena. Agena.
Czemu wszyscy...
Ja.
Mieliśmy iść?
No właśnie, ja tak, ja tylko poszedłem mid.
A. Dobra, to idziemy midem.
Żeby, żeby tu porobić szum, ale paka idzie A.
Ej, Sheqler, a wy byliście na tych targach, czy jak to tam?
Ja też żałuję, że nie byłem.
Nie, ja właśnie żałuję strasznie.
No też.
No przecież mieliście jechać z Ageną.
Jest, jest żaluzja.
No ale tak jakoś wyszło, nie wiem, dziwnie.
Kto jest przy żaluzjach?
Ja.
To jest tam, uważaj. W łączniku był też jeden, ale już nie żyje.
Dobra, ja go spróbuję jeszcze.
Jeszcze gala.
Weszedł, weszedł ten jeden.
No kurde, ludzie no. Ozoni po prawej, gala, gala, gala. Jeszcze jeden, uważaj. Osłony trochę, mówię, łącznik był pusty ten. Ale dobrze, paka będzie. Ładne.
Sejwować będzie pewnie.
Tak.
Cześć, żona.
Ci wolę już nie bić, bo już dzisiaj zabiłem jednego typka i cię po plecach ubiłem.
Ozoni ma awkę, to ja jeszcze z A K pójdę.
No, no. Gdzie lecimy? A, B.
Może idziemy B, a Awka niech idzie na mida.
To chodźmy.
Dobrze. Ozoni, Ozoni pójdź, pójdź midem, pójdź midem.
Dobra, spoko.
Czekać chwilę. Dobra, powinien pójść.
Ja, witam, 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 witam.
Teraz, teraz już wchodzicie.
No widziałem, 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 widziałem. Wbijajcie się, wbijajcie się.
Jezu, zaraz będę skracał.
Montuję.
Boski koktajl Mołotowa, jeden z moich najlepszych.
Kurde,
Dobra,
Aha! Gdzie ty jesteś, śmieciu?
I się skampił.
O, fuck.
Gdzie ci się No.
Spoko. <laughs> Czekał sobie.
No tak.
Uważaj, Sheqler! Uważaj! LOL.
To co robimy?
Ja bym, ja kupię awkę i idę mid teraz.
Dobra, to ja idę szczurem.
Że to ja zrobiłem. Przyzwyczajenie. <laughs> Nie kupujmy mota.
No. <laughs>
A, dobra. Nie, nieważne.
Stóła prawie poszło się.
O, miałem iść mid.
No, wezmę tę awkę, szkoda mi jej.
Miałem iść mid, Boże. A to dobra, tu i... i no, nieważne, nieważne, dobra. Ci, spokojny, luzik na planie. Już teraz jest zupełnie... Pewnie zginę z tą awką.
Chaos.
Jest coś za ludzie?
Nie, żaluzje są czyste. Patrzcie na czat, lol. O co chodzi?
Reported.
Mówcie co tam. Mówcie, że jest łącznik, typek jest.
Jeden na B.
Dobra.
Nice.
Wziąłem pakę, idę na A.
Mi jeszcze by pasowało, żeby...
Oj, sorry, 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 sorry.
Boże, nie straszyć proszę.
Nie, sorry, nie widziałem cię na tym radarze.
Ja stoję przy tym, przy
Dobra.
Sheqler mnie rozwalił, nie straszyć, lol.
żaluzjach, to ja, to ja.
A gdzie paka jest? To chodźmy na A.
Ja idę na A.
No, ja.
Chodź ja.
Jeden będzie od B szedł.
Ja, ja idę domek.
Uuu, redline. Takie same wlepy ma jak ja, na awce.
No, za niego.
Identyczne. No to Ozoni ma taką awkę.
No. No mówię, że wydrobił przecież. trzydzieści sześć złotych kosztuje.
Ale na rankedzie?
Spawn. Jak to, jak to na rankedzie?
Ale...
Ze skrzynki.
A, ze skrzynki, myślałem, że...
No tam trzech.
O jak?
Trzech na jednego typa poszło.
Warrior, dostałem strzał i weszłeś pod celownik, nie chciałem cię zabić, bo pewnie bana dostał.
On... Patrz, zniknęły mi wlepy. On miał w ogóle jakieś wlepy na tym?
Nie, chyba.
No, ja miałem na, na jego y, awce, miałem identyczne wlepy jak na mojej, chyba się zbugowało, zbugowało się coś.
No to się coś pewnie z... No.
Ja idę A domek.
A ja idę na B i spróbuję tego typa zgarnąć.
No, ja idę mid.
Nie idźcie za mną, proszę. Tam. Y...
No i chaos znowu zapanował.
Eee... Mid, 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 mid. Mid, już, już typek raszuje tutaj. Już nie.
O, mi wyjebał chyba.
<laughs> Jak się wywalił?
Boże! Mi? Widziałeś to?
No.
A, a nie, to...
Łącznik, łącznik, łącznik.
Nie, ładnie pole.
Maniak plecy, uważaj plecy, maniak. Bo gościu mnie tam zabił, wyszedł przez domek.
Tak, wiem, okej, dzięki. Jeszcze łącznik jeden.
No.
<laughs> Jaka
Żaluzje, fuck, ominąłem go niechcący. Przebieg żaluzjami. Trzech na dwóch.
Ekstra.
Dwóch jest.
Plantuj, plantuj, mogłeś na B, plantować.
Plantuj, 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 na B. Na B.
Szybko, szybko.
Czemu to nie weszło? Nie wiem. Powinien spokojnie wyjść.
I teraz, Adżena, jesteś w dupie. <laughs>
Cicho, cicho.
No. On ma awkę, także uważaj, ma moją.
Nie wychodź póki ten.
To będą place'y.
Nie wychodź, nie wychodź.
No, był, był, był balkon, był...
B. Wychodził, wychodził B domkiem. Jeśli go nie widziałeś.
Nice.
He?
Niepotrzebnie się wychylasz.
To jest, to jest po prostu... Ale to było magiczne.
Nie no, ładnie strzela.
My, ja to mówię, ja to mówię.
Dobrze było. Nie no, ja zlamiłem, kurde, powinien tamten typek paść.
Gramy właśnie przeciwko paktofonice.
Jestem Bogiem. <laughs>
No znowu idę mid.
Jestem ubokiem.
Tak, albo nie, chodźcie A. Chodźcie A.
Dobra.
Ja pójdę awka domkiem.
Agena, kiedy osiemnacha? Agena.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kto?
Spokojnie.
To powiedz, którego masz urodziny, to będę wiedział.
Ale no zoom.
Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
I drewno jest, ej, jeden drewno jest. Pode mną.
Boże. W sierpniu.
Którego?
Ładnie.
Szóstego.
Ale wyrwał koleś bułę, Jezus.
szesnastego?
Szóstego.
<laughs> Matko.
Hajsy, hajsy, hajsy.
Kurde, a ja ostatnio
Bez paki ja, bo ja awka.
Ja
To możesz mi dać.
pamiętam, jak, jak ci u, wszystkiego najlepszego składałem na szesnaste urodziny, a teraz osiemnaste już niedługo, kurde.
idę szczurem.
Też ci składałem.
No.
Jeden idem. Pójdźcie B jak możecie.
Każdy czeka na te osiemnaste urodziny, a po osiemnastu urodzinach nic się nie zmieni.
No wiadomo, że nie.
Jest ta sama chujnia, co była wcześniej, jeszcze bardziej.
Bo...
Ja we wrześniu mam. Się cieszę w sumie, że we wrześniu.
O, też zawsze mam dziewiątego. Znaczy zawsze, <laughs> Boże. O.
Ja, ja...
Tak, łącznik czysty, żaluzje też, jak, jak widzę tutaj teraz, ale nie wiem, czy tam w głębi nikogo.
Ja mam trzydziestego kwietnia, nie?
Wskakuj, wskakuj, wskakuj.
Plecy, plecy, ej, od spawnu, od spawnu idzie. Ozoni, Ozoni uważaj, bo idzie spawnem naszym.
Dwóch, dwóch, dwóch nie wychylaj się, bo mogą mieć awki.
No najlepsze jest to, nie? Ja urodziłem trzydziestego kwietnia, a Hitler umarł trzydziestego kwietnia. <laughs>
No. Przypadek? Nie sądzę.
Nie sądzę.
Nie sądzę.
Nie sądzę.
Ja jestem na A, jest czysto.
Tam jest koleś, tam jest koleś, już zauważyłem.
Chodźcie na A, ja
Tu jadą.
Boże, co to było?
O jak dobrze.
Idzie, będzie szedł domkiem B. Chyba że go Ozoni zdejmie. Ostatni jest tam właśnie.
Pronate.
Albo teraz pewnie midem. Nie wiem, już nie ma szans i tak.
Jestem na midzie, to go nie widzę.
Ale cofnął, musiał cofnąć, bo Ozoni tam go trzyma. No i dobrze w sumie.
Nie, Agena, zostań, zostań, bo on może rozplątać. E, może...
Nie zdążę nawet.
Dobra. Dobra.
Nie, nie.
Dobra, ja uciekam, bo mam sześć hapsów. No. <laughs> Posejwowane.
Ozoni, poleć midem. Ma szafkę.
Okej, okej.
On musi, on...
No, my friend.
On musi, on musi wbić na ten C T S-a.
No.
Ale on jakoś on ma coś kłopot z testem, bo mu podałem, nie? I...
Na razie nam idzie dobrze.
No, na tej, na tej stronie jest ładnie.
No. Błagam, żeby nie było ławki. Jest, jest tam typek.
Smoke jest koło busa tego.
Tak, wiem.
Dwóch
Na bombsite jest.
Uważaj, bo jak smoke zajdzie.
Co za fuks. Co za fuks tego typa, naprawdę.
Ja, ja im plecy robię.
Dobra. Jest za busem.
Masz go tu przecież!
Jak ja to trafiłem?
No.
To było najgo najgorsze zlamienie w moim życiu,
Miałeś...
Mogłem flesza rzucić.
oficjalne.
No, miałeś go wcześniej, jak już przechodziłeś, to miałeś easy shot.
Ale chcia, chciałem po prostu, wiesz, podejść bliżej, żeby mieć stuprocentówkę. Ale jak zwykle Sheqler musiał spierdolić sytuację. I wyobrażam sobie teraz taki I M, co nie, ja jestem na turnieju i tak ten angielski komentarz. Znowu Sheqler spierdolił sytuację, to już trzecia zjebana sytuacja w jego wykonaniu.
Ten gracz w dzisiejszym spotkaniu pokazuje nam, jak jest bardzo, jak bardzo jest chujowy.
Jak bardzo jest mierny.
Jak nie powinno się grać.
Jak mierny jest w tą grę. <laughs>
Paszek powiedział, że steruje tak samo jak Sheqler, tylko że stopami.
Dobra, to niech on idzie tam.
Tu jest ko koleś jest tutaj obok. Patrzy sobie pewnie i mu jebnie teraz, no. No nie. O, jednak tak.
Ajajaj. Awkę jeszcze wezmę.
Ale dostał.
Ale ur...
O, wziął awkę, trzeba będzie uważać.
<laughs> Ale dostał.
Ach, autolama. Brać czy nie brać?
<laughs> Ja, ja bym poszedł znowu A. Yy, ze smokami.
Okej.
Dobra.
I ja idę domkiem.
Ja idę za tobą, maniak.
Kurde, ale pogram sobie Black Opsa dwa zombie.
Ale to nie, to nie idź.
Dobra.
Bo no jak no.
Black Ops Zombie? No fajnie jest.
Jak potem przejdziesz?
Weszedł do tego, na drabince.
Kod piątka zombie najlepszy.
Fuck. Dobra, wycofam. Bo zbudowałem, jeden jest na górze i jeden jest drewno.
Jednego drewna już nie ma.
Jeden awka.
No, padaj szybciej.
Morduj Sheqler.
Dobra, to...
<laughs>
No wyjdziesz?
Mogę wam pośpiewać, jeśli chcecie. Chcecie?
Nie.
Kurde.
Gdzie ostatni? Gdzieś, gdzieś mit chyba.
Dobra.
Tak.
No, no, no. Dobra, nice.
Nice.
Ło!
Wszedł. Ja się nie spodziewałeś. <laughs>
<laughs> No ja nie. Ale było bity dlatego chyba. Nie, zobacz ile mu zadałem. No, osiemdziesiąt jeden mu zadałem.
Dobra, ja idę przodem.
Ja idę B. Ja jedę na B.
No jeden mit teraz. A zanim mawkę?
Może kogoś zgarnę na, na ten B. Ja mam babkę jego. <laughs>
Okej, okej. Porzo. Ten typ już tam się boi tym łucznikiem. Yy, żaluzje czyste, ale to tak... Na pierwsze oko. Na bank ktoś tu na mnie kampi, to jest...
Idź, Ażena, idź.
Idę ci pomóc.
Kurde, pamiętam jak się kiedyś nobiło w M W trzy.
Przy ciężarówce, wiem.
Tam jest?
Przeszliście koło niej.
No.
Ładnie, Boże, wybacz.
Ale ja to lamię. Ja to łatwo, ja to lamię.
Tych tak.